Dzień dobry, dzień dobry kochani. Bardzo mi miło gościć Was na poranku z zielarką. Ja mam na imię Ela i jestem zielarką, naturoterapeutką. Witam wam na, Was na swoim kanale. Każdego ranka, staram się każdego ranka w tygodniu od poniedziałku do piątku inspirować, podpowiadać, dzielić się swoim światem zielarskim. Dzisiaj chciałam Wam podać dwa, słownie dwa sposoby na zdrowe oszczędzanie. Jak zdrowo oszczędzać? <laughs> Jak zdrowo oszczędzać? <laughs> Tak zatytułowałam audycję i podam Wam dwa. Jeden będzie na początku audycji, drugi będzie na końcu audycji. Chciałam Wam powiedzieć o oszczędzaniu. Już wracam do Was. O zdrowym oszczędzaniu i przypomnieć naszą akcję <laughs> sprzed roku. To była akcja nasza kiełkowanie. My zaczęliśmy tą akcję chyba koło lutego. No tak, mamy początek lutego, mamy dzisiaj jest pierwszy dzień lutego, więc wszystko się zgadza. I zaczęliśmy, zaczęłam od akcji kiełkowania. E, pokazałam, w jaki sposób możemy kiełkować, w jaki sposób możemy zaoszczędzić na zdrowiu i zaoszczędzić na warzywach, które naprawdę są tanie, a przede wszystkim dużo zdrowsze od tych, które kupujemy. Czyli kupując mm, takie torebeczki nasion, kupując takie torebeczki nasion, bo mówimy tutaj o kiełkach, nie musimy wcale kupować warzyw, ale to będzie później. Kupując takie torebeczki nasion, specjalnie to są nasiona do kiełkowania. Ja tu mam przed sobą taką torebkę nasiona na kiełki, mieszanka regenerująca. Doskonały smak, źródło mikro i makroelementów, więc to jest taka mieszanka. Powiem Wam szczerze, że jak ja kupuję, w tym roku jeszcze nie robiłam kiełków, jeszcze mam dużo swoich kiszonek jeszcze, ale to już najwyższy czas teraz na, e, kiedy kończą nam się zdrowe, dobre warzywa, żeby zaprzyjaźnić się i poznać sposób na tanie, zdrowe warzywa, a przede wszystkim zaoszczędzić na przykład na jakiś prezent dla siebie albo na wspólne wyjście ze znajomymi na koncert, do kina, do teatru, albo kupienie sobie po prostu, tak jak wcześniej powiedziałam, jakiegoś takiego osobistego prezentu. Więc myślę, że już każdy z nas będzie wiedział, co zrobić z tą częścią, która zostanie z, po zrobieniu zakupu. I teraz jak kupuję nasiona na kiełki, kupujemy specjalne nasiona na kiełki, nie kupujemy takich nasion, które siejemy w ogrodzie albo w doniczkach na balkonie, tylko kupujemy specjalne nasiona i ja wolę kupować nasiona takie rozdzielne, czyli na przykład nasiona na kiełki lucerny, nasiona na kiełki rzodkiewek, rzodkiewki. Dlaczego? Ponieważ każde z tych nasion mają inny czas zakiełkowania. Tu są dobierane te nasiona, że one mają podobny czas kiełkowania, ale mimo wszystko, tak ja mówię o, o sobie, może ktoś będzie bardziej stonowany smak, są różne smaki, te smaki się prze, przekładają między sobą, więc każda osoba, która na przykład zacznie kiełkować albo która kiełkuje, ma jakiś swój sposób. Ja mówię o swoim, że wolę, wtedy mam większą jakąś kontrolę nad tym, co dzieje się z danymi nasionami. W takich mieszankach jest mi trochę trudniej. Nie wiem, czy już są dobre, czy, czy coś się z nimi stało. Tak, tak jakoś dla, do mnie bardziej przemawiają te pojedyncze nasiona. Ale tutaj mam. No i dobrze. I następne prawdopodobnie pytanie, które chcielibyście mi zadać, to jest, no ale dlaczego mam kupować w sklepach, przecież one niedużo kosztują, wszędzie w sklepach można kupić gotowe kiełki, yy, prawda, za parę złotych i tak naprawdę to jest kwestia tylko przyzwyczajenia się do tego, że, żeby napisać na listę albo włożyć do koszyka w czasie zakupu. Yy, jak zacznę Wam mówić o całym procesie i przejdziemy sobie, yy, yy, o kiełkach będzie przez dwa poranki i dzisiaj i jutro, więc dwa poranki będą o kiełkach od, od strony takiej technicznej, natomiast później będziemy się dzielili swoimi doświ- swoim doświadczeniem, swoimi jakimiś takimi przemyśleniami, swoim, e, będziemy sobie tutaj razem będziemy się wspierać, podpowiadać, e, co można jakoś tak lepiej, nie, nie chcę powiedzieć mocniej, no bo nie wiem, co tu może być mocniej. I mamy w sklepie, ale jak zaczniecie przechodzić cały proces produkcji kiełków, a tak naprawdę to w zależności od nasion, w ciągu trzech, czterech, no już pięciu to góra, macie po prostu gotowe kiełki. Kiełki, które są prawie zrobione <laughs> bez wysiłku i prawie bez, no oprócz tych nasion, które mamy, no to potrzebujemy jeszcze powietrze, światło, wodę, no dobrze, słoik, kawałek gazy i gumkę recepturkę. No okej. Słoik, recepturka i gaza. To są trzy rzeczy, które, prawda, poza powietrzem, światłem i wodą potrzebujecie do tego, żeby mieć zdrowe, tanie warzywa. I dlaczego one są zdrowe? Są zdrowe, bo po pierwsze macie kontrolę nad tym, jak są nasiona wypłukane, jak są nasiona namoczone, ile jest dostępu światła. W procesie w takim Na skalę przemysłową nie jest, nie ma możliwości, prawda, jeżeli to są takie kiełki jak robione już takie większe, te wszystkie kwiaty, jak, jak widzimy w duchowych łąkach, na tych, prawda, talerzach, bo tak, tak, większość to są i to jest robione w małym takim gospodarstwie, które zajmuje się takimi właśnie kiełkami, tymi kwiatami, które przez cały rok ozdabiają i tak niesamowicie cieszą oczy, ale to jest smaczne, to jest smaczne, te kwiaty wszystkie, które są na przykład na talerzach w duchowych łąkach w Supraślu, to wszystko są kwiaty jadalne i my też możemy to wszystko robić sobie z takich naszych e, kiełków. E, I to jest w takim małym, rodzinnym gospodarstwie robione. Natomiast to, co mamy w sklepach wielopowierzchniowych czy na skalę przemysłową, po prostu jest niemożliwe, żeby była odpowiednia ilość światła i była odpowiednia ilość wody, przepłukiwanie i wypłukiwanie. Przez to, że proces y, polega na tym, że te produkty y, są cały czas w wodzie, one muszą być przepłukiwane, bo tam może, mogą nastać właśnie patogeny, pleśń i tak dalej. My tego nie będziemy nawet za bardzo widzieli, bo będzie to białe, kiełki też są białe, a tam już może być gdzieś trochę pleśni, która, mm, no wiemy o tym, że nie ma nic gorszego dla zdrowia niż po prostu taka pleśń. I teraz coś mi się tutaj zrobiło, tu mam, aha, dobrze, może to jakoś się, jest wszystko dobrze, jest wszystko dobrze, bo widziałam w dwóch miejscach siebie i tak się zastanawiałam, czy mi się to dobrze nagrywa. I teraz tak, pierwsza rzecz, to co powinniśmy zrobić, czyli dlaczego nie ze sklepu, to, to wyjdzie w trakcie całego procesu, to wyjdzie z całego procesu, natomiast to nie jest też tak do końca, że ja mm, mm, zniechęcam Was do korzystania z kiełków ze sklepu. Nie, tylko za chwilę zobaczycie, sami podejmiecie decyzję, sami podejmiecie decyzję, czy warto narażać się. Jeszcze z tego, co słyszałam, to właśnie często te kiełki są, ale to ja słyszałam, ja tutaj, prawda, nie, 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 głowy nie dam, nie chciałam, żebyście się, ale no gdzieś byłoby to logiczne, że są mm, zabezpieczane przed właśnie pleśnią. Jeżeli są zabezpieczane te kiełki przed pleśnią, to wiadomo, że nie jest to do końca, nie są to preparaty, które do końca są bez znaczenia dla naszego organizmu. To, co chciałam najważniejsze i dlaczego my mamy kiełki, i dlaczego my mamy, ja od razu tutaj wsypię do wody, ponieważ pierwszym, pierwszym um, etapem to jest wsypujemy do wody i no, zaraz sobie tutaj wszystkie pospadają. I te kiełki muszą od ośmiu, maksymalnie czterdzieści osiem godzin, ale czterdzieści osiem godzin moim zdaniem to jest za długo. dwanaście, dwadzieścia cztery to jest tak optymalnie, minimum osiem godzin. Te kiełki muszą się moczyć. Możecie jeszcze lekko zle-, zlać wodę. Możecie lekko zlać wodę po kilku godzinach, wypłukać jeszcze, ale pierwszy etap to jest właśnie moczenie. Te kiełki nie dość, że przyspiesza później cały proces, tak? Osoby, które sieją, mają swoje ogrody albo coś robią na balkonach, to wiedzą, że niektóre nasiona na przykład wcześniej albo pryska się, albo lekko kładzie się na przykład na wilgotnej gazie, więc to przyspiesza cały proces, a z drugiej strony wypłukuje pescyty-, pestycydy. Więc to wszystko, co powinno być wypłukane, prawda, te nasiona, może jakieś tam zanieczyszczenia i tak dalej, to wszystko zostaje wypłukane. Więc stąd ten proces płukania jest niesamowicie ważny, czyli tutaj jakby rozmiękczamy, przygotowujemy do lepszego kiełkowania, bo później tylko przepłukujemy, te kiełki nie są w wodzie, one całkowicie nie są w wodzie, one są w wilgotnym takim środowisku, ale nie są całkowicie w wodzie. Całkowicie w wodzie są tylko te, ten pierwszy czas, czyli od ośmiu, maksymalnie czterdziestu ośmiu godzin, według mnie od dwunastu do dwudziestu czterech godzin, nie więcej, bo później i teraz y, mogą być o tym, kiedy mogą nam się nie udać kiełki i co może mieć wpływ na to, że nam się nie udają kiełki, powiemy więcej, powiem Wam więcej jutro. Natomiast y, kwestia tego, że nie namoczymy y, kiełków albo za długo i one od samego początku będą już, tam będą się takie niefajne procesy działy, czyli już zaczną kisić się po prostu. To, to, to pierwszy sposób, że mogą nam się te kiełki nie udać, albo za krótko, albo za długo, czyli od dwunastu do dwudziestu czterech, czym cieplej, tym krócej. Jeżeli mamy w domu powyżej dwudziestu stopni, to ten czas naprawdę dwanaście godzin to jest optymalne. Jeżeli mamy dziewiętnaście osiemnaście stopni w domu, albo na przykład w jakimś pomieszczeniu, no już chłodniej, to raczej staramy się przynajmniej osiemnaście stopni w takim miejscu, gdzie te kiełki będą po prostu siedemnaście osiemnaście. I teraz dlaczego kiełki? To chciałam Wam uświadomić. To tak jak małe dziecko, zobaczcie, w ciągu roku z malutkiego bobaska, a w ogóle jeszcze, prawda, przez te dziewięć miesięcy, to w ogóle to już jest niesamowite, z <laughs> plemniczka powstaje człowiek, a później w ciągu roku <laughs> tam wszystko się zadziewa, łącznie z bieganiem, chodzeniem i nieraz kłóceniem się z rodzicami. Dokładnie jest tak samo z nasionami. One w momencie, kiedy zaczynają rozkwitać, to one mają niesamowitą siłę yy, Siłę, w, czyli dla nas mają dużo składników odżywczych, mają dużo witamin. Badania dowodzą, że witamin i składników odżywczych w tych, w tych kiełkach, które będziemy jedli po czterech, pięciu, sześciu maksymalnie dni, jest dwa razy tyle, co w nasionach, czyli na przykład jeżeli mm, fasolę mung albo jakieś tam inne takie suche, większe nasiona, które też jemy, to w tych kiełkach, jeżeli poddamy procesowi kiełkowania, będzie dwa razy tyle składników odżywczych, natomiast, i teraz muszę zerknąć, bo zapomniałam, czternaście. I czternaście razy tyle, co w dojrzałych owocach. Czyli na przykład w kiełkach rzodkiewki mamy czternaście, tylko kiełki rzodkiewki są dość ostre, pamiętajcie o tym, no ale to różnie lubimy. Są kiełki, których możemy powiedzieć, my nie lubimy, bo takie mdłe, bo na przykład kupiliśmy kiełki lucerny. Kiełki lucerny są delikatne, ale mamy przepyszne kiełki brokułowe, mamy przepyszne kiełki wiesiołka, naprawdę smaki są <laughs> niesamowite. Ja Wam też zdjęcie pierwsze na audycji jest z takimi kiełkami dużymi, dużymi, no bo postawimy i zostawimy w słoiku z dostępem światła i z dostępem, prawda, też będziemy przepłukiwali, no to te kiełki mogą i później możemy do dekoracji jakichś takich większych już rzeczy. Więc tutaj naprawdę dowolność jest niesamowita, ale co, o tym będzie jutro. czternaście razy tyle, co dojrzałe, dojrzałe owoce. Oczywiście to jest uśrednione, ale tak mówią badania, że kiełki mają czternaście razy tyle składników odżywczych i witamin, co gotowe warzywa. To warzywa, już pomijając to, że jak w tej chwili kupujemy brokuły, no to tak do końca, prawda, możemy się zastanawiać, możemy się nie zastanawiać, bo jak zaczniemy się zastanawiać, to prawie nic nie kupimy w tych sklepach, ale jak się nie zastanawiamy, tylko dla, kupujemy dla smaku, no bo raczej, <clears throat> przepraszam, dla zdrowia to raczej nie chyba w środku zimy, ale no, tego nie mówiłam. <laughs> Więc wracamy do kiełków, które są po prostu zdrowe. Jeżeli mamy jeszcze swoje nasionka, na przykład wiesiołka, o którym już wspominałam i który zbieraliśmy i do którego namawiałam, żeby zebrać, bo nasiona wiesiołka się zbiera bardzo szybko, bardzo sprawnie, są smaczne i, i można robić. Czyli posłuchajcie, mamy takie nasiona, dzisiaj sobie jeszcze tylko sprawdzę, a dlaczego mi się tutaj czas nie pojawia? Nie pojawia mi się czas, więc nie wiem ile, a wiem, widzę. To na dzisiaj kończę.
Jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że naprawdę w tych kiełkach, które zaczniemy robić kilka dni, mamy cały zestaw witamin. Witamin, które z produktów, nie z tabletki, są prawie że w pełni przyswajalne, są, no, no zobaczcie, ile to kosztuje, ile to kosztuje. Raczej wszyscy mamy dostęp jeszcze do wody, do światła i do powietrza. No, <laughs> takie czasy, że mówimy, że <laughs> mamy dostęp. To, co może dla niektórych być mniej takie, prawda, fajne, no to kiełki mają mało kalorii. Więc jeżeli byśmy chcieli się tak najeść, najeść i, i, i tak, nie chcę powiedzieć napchać, <laughs> ale jeżeli byśmy się chcieli tymi kaloriami po prostu zarzucić, no to przy kiełkach niekoniecznie się to uda, bo kalorii kiełki to mają mało. I teraz powiem Wam o drugim sposobie oszczędzania, czyli pierwszym powiedziałam to, że kupujemy tanie, naprawdę no, te nasionka i na jeden słoik, nawet nie taki litrowy, taki nawet mniejszy, to jedna torebka, nie więcej. Jeżeli mamy takie nasiona, które kupujemy, bo możemy kupić nasiona do kiełkowania na kilogramy. Osoby, które często robią, tak jak ja rok temu zaczęłam, więcej robiłam i jeszcze tutaj, prawda, dla znajomych, to kupiłam pół kilo y, takich nasion, pół kilo takich nasion, czyli nie w takich torebkach, tylko kupowałam po prostu już na wagę nasiona, na kiełki. Można to kupić. I drugi sposób oszczędzania to jest oszczędzania, czyli zdrowego oszczędzania, to to, że nie kupujecie tych warzyw, które są w sklepach. Jeżeli ja nawet nie wiem w tej chwili, ile kosztują na przykład pomidory, które się dodaje, dodają ludzie do kanapek. Nie wiem, nie, nie pamiętam, ile lat temu kupowałam w sklepie, bo albo mam swoje, albo po prostu mam inne warzywa, albo <laughs> mam inne warzywa, albo mam swoje ze swojego ogrodu. I, i, i to jest drugi sposób, czyli nie kupujecie <laughs> tych warzyw, które w tej chwili w środku zimy i po pierwsze nie kosztują mało, a po drugie, czy są, no kiełki są zdrowsze. Kiełki są zdrowsze, to w ogóle nie ma o czym mówić. Natomiast nie robimy, kupujemy specjalnie nasiona, które, które są na kiełki. Tam nie znajdziecie psiankowatych, czyli nie znajdziecie kiełków pomidorów, nie znajdziecie kiełków ziemniaków, tego po prostu, czy kiełków papryki, to tego nie znajdziecie. To już jeżeli kupicie nasiona, to do wysiania mm, po prostu do skrzynek na balkonie albo w ogrodzie. Było mi bardzo miło z Wami. Dajcie mi znać pod filmem, czy ktoś z Was robi, robi swoje kiełki, albo może za-, zainteresowałam, zaciekawiłam i od teraz zaczniecie, a przynajmniej spróbujecie. Natomiast tak, najpierw to dzisiaj, prawda, popatrzeć w szufladach, w szafkach, czy gdzieś tam nie ma jeszcze kiełków na przykład z poprzedniego roku, albo w jakimś sklepie ogrodniczym. W sklepach wielopowierzchniowych też są nasiona kiełków. One często są na takich półkach stojących przy różnych innych nasionach, więc trzeba znaleźć specjalne nasiona na, na kiełki. To jest dość ważne. To jest dość ważne, ponieważ one są wtedy niezaprawiane produkta-, tymi preparatami przeciwgrzybiczymi, tak jak są nasiona do siania zaprawiane. Więc to jest bardzo ważne, no bo wtedy takie płukanie może po prostu w żaden sposób, znaczy na pewno nie pomoże, więc to jest ważna rzecz. Więc nie takie nasiona, które siejemy do ziemi, tylko nasiona specjalnie na kiełki. I napiszcie mi, kochani, czy kiedykolwiek robiliście albo zamierzacie, może tutaj Was zainteresowałam. I po jutrzejszym filmie, który już złoży się w całość, ja już Wam pokażę, jaki mam sposób. Nie musicie kupować kiełkownicy. Kiedyś, kilka lat temu, jak zaczęły być modne kiełki, to zaczęły być w sklepach modne kiełkownice do kiełkowania. Naprawdę, po pierwsze trzeba mieć bardzo dużą rodzinę, żeby, chociaż są chyba teraz mniejsze, ale kiedyś te kiełkownice były takie prawie, że wielkości, no może trochę przesadzam, <laughs> ale jak suszarki do grzybów. Nie, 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 w żaden sposób nic takiego nie kupujcie. Słoik, gumka recepturka i kawałek gazy. I kawałek gazy. To będzie nam jutro potrzebne, oprócz tego, oprócz tego. Do zobaczenia, pa, pa, pa. Bo mam aż wypieki, powiedziałam, podałam dwa sposoby na oszczędzanie, pamiętajcie o tym.